Zapraszam.
Jest y, siedemnasta bez dwóch minut, dwudziestego czerwca. Zebraliśmy Ivan czaj. Tu jest wałek, też pokażę, do czego jest przydatny. przydatny. Deska taka, ten, a tu jest jeszcze, nam trochę atmosfera i pogoda nie dopisała. Słońce zaszło przy Ivan czaj, tak zwany koporski czaj, czy z wierzbownicy, on za, został poddany fermentacji na słońcu. Ale w tej chwili wykorzystujemy też samochód, no nie, jak to się mówi, <laughs> dodatkowo wykorzystujemy no, mechaniczne <laughs> konie pociągowe, które, które były rozgrzane i położyliśmy na klapę samochodu. Przewracamy, dlatego że od czasu do czasu trzeba to przewrócić i w, tak, w taki sposób, no nie, on zachodzi fermentacja. A tutaj już jak wzięliśmy worek do, do obróbki, no nie, można zobaczyć w niektórych miejscach o takie brązo, brązowe, to już zostało poddane fermentacji. Te, te brązowe powinny były w ten sposób tak zgnie, zgniecione, skręcone, o, i, i oddane dalej do, do dalszej fermentacji. A jak tutaj fermentacja została przerwana, to musimy wykorzystać inny spo, sposób, tak zwany sposób y, z wałkiem do ciasta.
Nawałek.
Z wałkiem do ciasta i normalnie dusimy, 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 żeby te wszystkie łodyżki, nie łodyżki, ten odrzucamy, później będziemy to wszystko rolować. O. A nie, nie trzeba się przejmować, że tam y, y, któraś łodyżka czy listek nie trafi, bo on tak i tak zostanie później ręcznie zrolowany. Zrolowany i wrzucony, a tamto będzie już y, przygotowane do, y, do dalszej fermentacji. Wtedy powstanie ładny, brązowy, y, brązowy kolor.
Produkt.
No. I teraz już jak po zmiękczeniu, no, to już widać, że te liście dostały takiego jakby kleju, jakby sok. Ten sok wystąpił na powierzchni i on łatwo się rolkuje też od raz już jest zrobione. No. Nie trzeba tam specjalnie starać się jak najmniejsze roleczki robić, to To będzie tak. I ta taka roleczka, ona po, zrolo, po zrolowaniu, one powinny zbrązowi-, zbrązowieć. Tu już widać, niektóre są brązowe. Już ten, to zaczyna się tak zwany dalszy proces fermentacji. To fermentuje się i wszystko te później to my wrzucimy do tego dużego baniaka i w tym dużym bania, baniaku ten ca, cały, ile tu mamy, sześć worków. Tych sześć worków będą przechodziły dalszą fermentację. Na razie, jak ktoś mówi, to jest o. Widać, które były z dołu, no nie wcześniej my, myśmy próbowali to, ile tam nam zajęło, może z dziesięć minut, to, to, to wszystko przygotowanie i ten. I to teraz widać, że ten. Później to zostanie jeszcze już po sfermentowaniu wyjęte, będziemy też mieszać w międzyczasie, jak to będzie zachodził proces fermentowania i później to zostanie pokrojone. W ten sposób będzie się brało na deskę, nożem tam po centymetrze, po centymetrze pokrojone i już roz, rozrzucone to wszystko będzie porozrywane, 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 żeby on y, był y, y, ten nadawał się już do suszenia, żeby nie był sklejony w czasie suszenia, bo w czasie suszenia on nie może być sklejony, on musi być, jak ktoś mówi, porozrywany. No wszystko, w każdym razie zapraszam do y, dalszej pro, produkcji. Jak to będzie produkcja wyglądała. Później do, zobaczymy i dowiemy się, jak to smakuje smakowo. No. Postaramy się.
Jest to proces typowo ręczny, ręce zostały przygotowane w odpowiedni sposób, umyte, deska świeża, nie bez żadnych konserwantów, prawdziwe drewno, spod brzozowa deska.
<laughs> No, spod piły, brzozowa deska. A to można wykorzystać zwykłą deskę, ale tutaj akurat to de, tak deska jest zrobiona, że wałek jest wyżej, no nie, i to jest bardzo przydatne, no.
Tak.
I nie, nie obijamy się i spokojnie możemy tu z jednej kupy przekładać, przekładać, zwałkować, wałek odłożyć i spokojnie brać się dalej za rolowanie. W ten sposób ro, rolujemy ten
Praca przyjemna na łonie natury. Ptaszki wokół ćwierkają, pomagają.
ptaszki. Ptaszki nie pomagają, jak sam nie weźmie się za robotę, nikt ci nie pomoże.
No tak, ale dodają akordu, akordu, akordu.
<laughs> No co? A no to ptaszki ptaszkami, no ale to, to trzeba.
Dziękujemy za uwagę.